Remont elewacji od strony wejścia do Urzędu Miasta i do Filharmonii nabiera kształtów, bowiem kolor elewacji stał się już zielony. W związku z remontem mogą na mieszkańców czekać małe utrudnienia.
Wszystkie prace związane z zazieleniem, nazwijmy, zazielenieniem, nazwijmy to tak, magistratu na Placu Armii Krajowej, to zakończą się w listopadzie. Przez ten czas oczywiście wiadomo, jak to prace budowlane wymagają troszeczkę zmiany organizacji pracy urzędu, chociażby to, że przez najbliższy okres do 10 lipca wejście główne, tak zwane prezydenckie, będzie nieczynne, dlatego przepraszamy wszystkich petentów, ale i naszych mieszkańców, ale zapraszamy ich do tego, aby skorzystali z bocznych wejść.
Zdobienia, które znajdowały się na elewacji budynku, również odzyskują swoją świetność i po zakończeniu będą cieszyły widokiem zarówno mieszkańców, jak i turystów.
Takim najciekawszym tutaj elementem, który widzimy tutaj, to jest właśnie ten kartusz herbowy. Też są, widzimy, zdobienia wyszczególnione, no, nabiera swoistego charakteru. Co warto powiedzieć, ten kolor szpinakowy, powszechnie zwany, to nie jest wymysł obecny, tylko tak naprawdę to już było przed wojną, to Niemcy za czasów tutaj bytności przynależności Szczecina do Niemiec, taki kolor ten budynek po prostu miał, tak wynika najzwyczajniej z historii.
Odnowienie elewacji zakończy się w listopadzie tego roku, a koszt tego etapu to 4 miliony złotych. Cały remont ma potrwać do roku 2018.